W ogóle czy graliście w Soulsy? I czy Soulsy są ok? Czy to jest taka gierka, gdzie po prostu pad leci w telewizor i koniec? Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale Fan Gier Tech Vlog. W tym vlogasku chciałem się z Wami podzielić kilkoma moimi zakupami, które dokonałem ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o gry. Powiem Wam, że generalnie tak nie miałem nic nowego, ogrywałem starsze tytuły, ale też kilku starszych tytułów mi brakowało, dlatego postanowiłem wybrać się na małe zakupy w zeszłym miesiącu i w tym miesiącu i co się udało nabyć. No oczywiście nie byłbym sobą, gdybyśmy razem z małżonką nie ograli Cronosa od naszego rodzimego polskiego studia. Powiem Wam, że jesteśmy ogromnymi fanami Dead Space'a, ogromnymi fanami e, Callisto Protocol i ta gierka właśnie się wpisuje w te same tony, ale robi to, powiem Wam, troszeczkę inaczej i dokładnie jak, jak ja to odczułem osobiście e, razem z żoną, to Wam opowiem w innym materiale, w innym vlogu, bo myślę, że jesteśmy już w ponad połowie tej gry. Będziemy pewnie ją kończyć do tego weekendu, pod koniec tego tygodnia pewnie będzie ukończona. Więc z chęcią podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami, a jest czym naprawdę, jest czym się dzielić, jeżeli chodzi właśnie o ten tytuł Cronos. Co tutaj jest dalej? Dalej sobie kupiliśmy w tym samym czasie, moja żona Paula jest właśnie wielką fanką Star Warsów i kupiliśmy sobie tą ostatnią część Outlaws i myślę, że nie zawiedziemy się, bo to jest taka przygodóweczka, a my lubimy takie ubisoftowe przygodóweczki, gdzie jest mnóstwo znajdziek i dużo rzeczy do zbierania. Po prostu wtedy razem spędzamy sobie ten czas rodzinnie i zbieramy sobie te różne znajdźki tam. No i przy okazji sobie oczywiście spędzając ten czas i gadając. Myślę, że takie... Niektórzy się odbijają od takich tytułów, że są za duże, typu Assassin's Creed i tak dalej. My takie tytuły akurat lubimy. Paula lubi bardziej niż ja. Dobra, co tam jeszcze mamy ciekawego? A, właśnie, po tym Cronosie, słuchajcie, jest taka sytuacja, że <laughs> nabrałem mm, chrapki na soulsowe gry i byłem w Ceksie, kupiłem sobie na Xboxa One e, Dark Souls trójeczkę. Czemu po Cronosie? Się zaraz zapytacie, ciekawe, nie? O co tu chodzi? Dlaczego mówię, że po Cronosie nabrałem ochoty na Soulsy? A to już jest inna historia i też Wam opowiem przy okazji właśnie tego Cronosa, nie? Który będzie tutaj.
No ale to właśnie te Soulsy i Elden Ringa sobie zamówiłem. Za to, tak jak widzicie, dałem dwanaście funcików. Za Elden Ringa dałem chyba trzynaście z przesyłką. Także zobaczymy, czy mi to podejdzie, bo słyszałem, że te gry są piekielnie trudne, ale dla wytrwałych pewnie nie. Ja lubię robić gry na sto procent, jestem wytrwały w graniu, także jak, yy, myślę, że od tego się nie odbiję. Sprawdzimy. To Wam pokazywałem, to Wam pokazywałem. To kupiłem chyba z półtorej miesiąca temu, słuchajcie, kochani. Aladdin i Lion King. Aladdin i Lion King. Po co to kupiłem? Co to w ogóle jest? Słuchajcie, to jest taka konwersja na dzisiejszy, na dzisiejszy sprzęt, czyli dokładnie na PlayStation cztery. Gier z lat dziewięćdziesiątych, które się ukazywały w tamtym czasie na peceta i Amigę. Ja osobiście grałem w to na Amidze mojego brata, na Amidze tysiąc dwieście. I jeżeli chodzi o Amigi, to to jest kluczowe, że to była właśnie tysiąc dwieście, bo tysiąc dwieście posiadała kość A G A, która potrafiła sobie poradzić właśnie z takimi sprite'ami, jakie zostały tutaj użyte w tych dwóch grach. Obie gierki to są platformówki dwa D i powiem Wam, że są absolutnie wyśmienite, bardzo grywalne. Jak wróciłem, bo to też z Cexa chyba zapłaciłem za to, nie pamiętam ile jest, na, na którymś z shortsów będziecie mieli, e, właśnie ile to kosztowało, ale niedużo, wiem, że niedużo, chyba niecałe dziesięć funtów za to zapłaciłem, albo dziesięć funtów. Nie chcę teraz strzelać, trzeba zobaczyć, sprawdzić, e, tego shortsa, bo czasami tu wklejam, ale widzę, że nie wkleiłem ceny, czasami wklejam ile zapłaciłem. No nieważne, gierki rewelacyjne i, i fajnie mieć coś takiego w kolekcji. Co tam jeszcze Wam pokazywałem? To Wam Battlefielda, Hardline'a. Słyszałem, że bardzo fajna, e, jest tutaj linia fabularna tej gry. Mm, To mi polecił kuzyn i myślę, że, e, właśnie będę chciał sobie go kiedyś ograć. Czemu nie? Czemu nie? No i Stray, słuchajcie kochani, Stray, którego, e, już dawno miałem go ograć, ale po prostu no nie było kiedy. Wiem, że jest to taki indyczek. Kupiłem sobie na P S pięć. Dzisiaj, oj kurczę, zaraz go połamię, no nie, ale nic się nie stało na szczęście. Kupiłem go sobie dzisiaj, przyszedł z, wła-, dzisiaj przyszedł do domu, kupiłem go na eBayu w piątek, także i tak powiem Wam szybciutko, nie mogę się doczekać, dałem chyba trzynaście funtów z przesyłką. Także uważam, że dobra cena i za to, kochani, szanuję właśnie napęd, jeżeli chodzi o konsolę, że można sobie po prostu poszukać gdzieś, tak jak, nie wiem, w Polsce to na Allegro, tak, czy na O L X-ie, czy iść sobie właśnie do Cexa i wziąć sobie płytkę, e, z półki, wrzucić do napędu i to, i to, i to jest, nie? I to jest taniej, po prostu to jest taniej, bo często te gry nie są na promocji i trzeba da-, za nie dawać pełną cenę, nie? Akurat za, e, za Kronoska daliśmy pełną cenę z tego powodu, że no po prostu no chcemy wspierać nasze rodzime studio. No i niech to się buja, nie? Bo naprawdę chłopaki zrobili kawał dobrej roboty, nie? Kawał dobrej roboty. Słuchajcie, ja Was serdecznie pozdrawiam. Postaram się coś wrzucać więcej. Jeżeli oczywiście te filmy będą się oglądały, jakieś tam łapki pod tymi filmami się pojawią i Wam się będą dalej podobały te vlogi, no to będę starał się nagrywać częściej. Ja już Wam życzę wszystkiego dobrego. Dajcie znać, czy graliście w którąś z tych gier i którą byście polecali zacząć zaraz po Callisto Protocol, sorry, co ja gadam w ogóle, po Cronosie, a myślę o Callisto. Nie wiem, może Star Warsy? Co tutaj zacząć? Może Stray? Chyba Stray zacznę. Słuchajcie, chyba Stray zacznę, bo to też taka krótka, tam na kilkanaście godzin. Pyknę te Stray i może wtedy się zabiorę właśnie za te Star Warsy. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w te gierki. W ogóle, czy graliście w Soulsy i czy Soulsy są ok. Czy to jest taka gierka, gdzie po prostu pad leci w telewizor i koniec. Jest po telewizorze, po, po padzie i, i szkoda sprzętu i kasy. Dajcie znać, napiszcie w komentarzach. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego vlogaska. Trzymajcie się.